Ubóstwo często jest wynikiem zmarnowanych godzin. To potężne stwierdzenie, które niestety jest bardzo prawdziwe dla wielu żyjących w niedoborze. Te osoby nieustannie poświęcają się pracy, która ledwie pokrywa ich codzienne wydatki. Wierzą, że bogactwo jest tylko dla szczęśliwców lub dla tych, którzy mają jakąś magię, co powstrzymuje je od zmiany swojej rzeczywistości i dążenia do sukcesu finansowego. Jeśli chcesz odkryć, jak poprawić swoje finanse, ten film jest dla ciebie. Porozmawiamy o pięciu niezbędnych inteligencjach finansowych, które mogą pomóc ci w generowaniu bogactwa. Ale czym właściwie jest inteligencja finansowa? Czy zastanawiałeś się, że można przewidzieć przyszłość finansową kogoś, analizując, jak ta osoba wydaje swój czas i pieniądze? Porozmawiajmy o Jacku Ma, inspirującym przykładzie. Urodził się dziesiątego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w Chinach i nie wyróżniał się w nauce. Oblał wiele egzaminów i, kiedy próbował zdobyć pracę w K F C, był jedynym spośród dwudziestu pięciu kandydatów, który nie został przyjęty. Na studiach marzył o dostaniu się na Harvard, ale został odrzucony. Próbował jeszcze dziewięć razy i za każdym razem słyszał nie. Kiedy postanowił założyć własny biznes i szukać inwestorów w Dolinie Krzemowej, wszyscy powiedzieli nie. Mając taką historię, trudno było wyobrazić sobie dla niego przyszłość pełną sukcesów. Jednak lata później Jack Ma stał się jednym z najbogatszych ludzi na świecie, zakładając giganta Alibabę. Jak to się stało? Robert Kiyosaki wyjaśnia, że wszystko sprowadza się do inteligencji finansowej, która jest umiejętnością rozwiązywania problemów finansowych. Ta inteligencja jest kluczem, który oddziela sukces od przeciętności. Chcesz znać sekret, jak wzbogacić się w zaledwie sześć miesięcy? Pobierz teraz e-book Generowanie Bogactwa. Droga do wzbogacenia się w sześć miesięcy z linku umieszczonego w pierwszym komentarzu i odkryj sprawdzone strategie, aby być prosperującym. Nie przegap tej okazji, aby zmienić swoje życie, zostało tylko kilka egzemplarzy. Czy zauważyłeś, że istnieją osoby niezwykle inteligentne, z dyplomami i wszystkim, ale nie potrafiące prosperować finansowo? Przykładem jest Nikola Tesla, który, mimo że był genialny, umarł w ubóstwie. Kiyosaki wspomina swojego ojca, wzorowego akademika, który, mimo że był bardzo inteligentny, nie miał inteligencji finansowej. Pozostawił rodzinie długi. Z drugiej strony są tacy, którzy nie radzili sobie w szkole, ale w dorosłym życiu odniesieli ogromne sukcesy finansowe. Rzeczywistość jest jasna. Wysoki iloraz inteligencji nie gwarantuje, że będziesz bogaty. W rzeczywistości z przeciętną inteligencją finansową możesz osiągnąć znacznie więcej, pod warunkiem, że nauczysz się dobrze zarządzać swoimi pieniędzmi. Wyobraź sobie, że zarabiasz dziesięć tysięcy dolarów rocznie i płacisz dwadzieścia procent podatków. Teraz pomyśl o innej osobie, która również zarabia dziesięć tysięcy zero, ale płaci czterdzieści procent podatków. To sygnał, że ta osoba ma większą inteligencję finansową, ponieważ udało jej się legalnie obniżyć swoje podatki. Według Kiyosakiego istnieje pięć rodzajów inteligencji finansowej, które możesz rozwijać, aby osiągnąć bogactwo. Odkryjmy te pięć finansowych ilorazów i zrozummy, jak mogą one wpłynąć na twoje finanse. Obszary, na których powinieneś się skupić, to generowanie większych dochodów, ochrona swojego kapitału, tworzenie budżetu, dźwignia finansowa i zwiększanie wiedzy finansowej. Te inteligencje są kluczowe, aby poprawić swoją relację z pieniędzmi i przestać się nimi tak martwić. Zanim poznamy sekrety, upewnij się, że jesteś już subskrybentem naszego kanału, ponieważ kolejne filmy będą serią treści, które pomogą Ci poprawić swoją edukację finansową. Teraz nasze treści są dostępne od poniedziałku do piątku, ponieważ naszym celem jest, abyś odniósł sukces. Przyjrzyjmy się każdemu z tych punktów bliżej. Generowanie większych dochodów. Już pewnie słyszałeś o oszczędzaniu i cięciu wydatków, co jest ważne. Ale to, co naprawdę może zmienić Twoją sytuację finansową, to zwiększenie swoich dochodów. I nie ma na to żadnych ograniczeń, z wyjątkiem Twojej inteligencji finansowej. Dlatego pracuj nad rozwijaniem tej umiejętności. Im więcej pieniędzy zarabiasz, tym wyższy staje się Twój iloraz finansowy. Kiyosaki mówi, że bogate osoby stają się jeszcze bogatsze, ponieważ uczą się rozwiązywać problemy finansowe. Na przykład lekarze i prawnicy są opłacani za rozwiązywanie problemów innych ludzi. Jeśli chcesz mieć więcej pieniędzy, naucz się rozwiązywać problemy. Wielu ludzi czeka na rozwiązania. Poświęć chwilę, aby rozejrzeć się dookoła i dostrzec możliwości, które mogą być dochodowe. Masz jakąś umiejętność lub pomysł na biznes. Wykorzystaj swój wolny czas, na przykład w weekendy, aby poświęcić się temu. Z czasem znajdziesz sposoby na oferowanie tej umiejętności i zarabianie pieniędzy. Zidentyfikowanie możliwości tam, gdzie inni widzą problemy, to cecha wspólna ludzi, którzy osiągnęli bogactwo. Twoim wyzwaniem jest znaleźć te możliwości, dowiedzieć się więcej o nich i, być może, stać się specjalistą. W ten sposób będziesz mógł przyciągnąć więcej klientów, pobierać wyższe stawki za swoje usługi i znacznie zwiększyć swoje dochody. To pozwoli ci nabywać aktywa, które będą generować pieniądze dla ciebie, nawet gdy nie pracujesz. Ale jak to wszystko zwiększa twoje bogactwo? Zwykle osoby o niskich dochodach lub z klasy średniej używają swoich zarobków do opłacania rachunków i długów, mając przy tym niewiele aktywów i mały majątek. Majątek to różnica między twoimi aktywami, tym, co posiadasz, a pasywami, tym, co jesteś winien.
Twój majątek to twoje bogactwo, a ty powinieneś starać się go zwiększyć. Kiedy zaczynasz generować więcej pieniędzy i kontrolujesz swoje wydatki, tworzysz margines finansowy, czyli pieniądze, które można zainwestować w aktywa. Te aktywa, z kolei, będą rosły i zwiększały twój majątek. Z biegiem czasu dochody generowane przez twoje aktywa kumulują się, a twój majątek netto szybko rośnie, prawie jak śnieżna kula. Pamiętaj, że nie chodzi o to, aby pracować więcej. Wiele osób ciężko pracuje i wciąż pozostaje w ubóstwie. Kluczem jest wykorzystanie swojej inteligencji finansowej do zwiększenia dochodów i nabywania aktywów, które przynoszą korzyści, co pozwala osiągnąć wolność finansową. Ochrona swoich pieniędzy. Pierwsza zasada, aby stać się bogatym, jest prosta. Nie stracisz tego, co już masz. Jak zawsze mówi Warren Buffett, nie tylko ważne jest zarabianie pieniędzy. Kluczowe jest umiejętność ich utrzymania. Bogactwo nie mierzy się tylko ilością zarobionych pieniędzy, ale tym, co naprawdę zostaje po opłaceniu długów. To, co nazywamy majątkiem netto. Ilu celebrytów znamy, którzy po zdobyciu fortun skończyli w ruinie? To się dzieje, gdy nie potrafią chronić pieniędzy, które zdobyli. Dlatego pamiętaj, nie wystarczy gromadzić majątek. Trzeba zapewnić, że twoje wydatki nie pożerają twoich dochodów. Nie ma sensu zwiększać dochodów, jeśli jednocześnie zwiększasz wydatki. Chroń swoje pieniądze przed zagrożeniami wokół siebie. Na przykład, gdy zaczynasz mieć więcej pieniędzy, banki oferują kuszące propozycje, karty kredytowe z benefitami, pożyczki i wiele innych. Zawsze są gotowe pożyczyć pieniądze, ale zazwyczaj tym, którzy ich nie potrzebują. A jeśli masz dobry kapitał, organy skarbowe będą na ciebie zwracać uwagę i mogą nałożyć wyższe podatki. Uważaj również na bliskich. Czasami przyjaciele i rodzina nagle pojawiają się, gdy dowiadują się, że masz pieniądze, prosząc o pomoc w rozwiązaniu swoich długów lub oferując wielkie możliwości biznesowe. Bądź ostrożny, ponieważ nazywa się to drapieżnikami finansowymi. Mogą wykorzystać twoją dobrą wolę. Cały wysiłek, który włożyłeś w zdobycie pieniędzy, nie może być stracony przez te osoby. Zawsze bądź przygotowany. Budżetowanie swoich pieniędzy. W poprzednich filmach mówiliśmy już o znaczeniu planowania wydatków i tworzenia budżetu. Kluczowe jest, aby rejestrować, co wpływa i co wychodzi z twojego portfela, śledząc swoje cele finansowe. Niemniej jednak, możesz skończyć z deficytem budżetowym, co oznacza, że twoje pieniądze nie wystarczają na pokrycie wydatków, co jest problemem, z którym boryka się wiele osób. W innych sytuacjach możesz mieć budżet z nadwyżką, czyli pieniądze na plusie. Kiedy ludzie mają deficyt budżetowy, mają tendencję do zadłużania się, korzystając z kart kredytowych, które z czasem tylko generują więcej problemów z powodu wysokich odsetek.
Jeśli jesteś w takiej sytuacji, zanim pomyślisz o inwestowaniu lub oszczędzaniu, skoncentruj się na spłacie długów i ograniczeniu niepotrzebnych wydatków. Potem poszukaj nowych sposobów na generowanie dodatkowego dochodu. Mając pozytywny budżet, możesz zacząć oszczędzać. Pamiętaj, aby najpierw zapłacić sobie, a następnie przeznaczyć resztę na wydatki. Budżet z nadwyżką pozwala Ci stworzyć fundusz awaryjny, który pokryje trzy do sześciu miesięcy Twoich wydatków. Dopiero potem zacznij szukać inwestycji, które mogą generować dochody pasywne, zmniejszając swoją zależność od pensji. Dźwignia finansowa. Dźwignia to robienie więcej za mniej. To klucz do zwiększenia dochodów i poprawy sytuacji finansowej. Wiele osób wierzy, że muszą mieć dużo pieniędzy, aby wykorzystać dźwignię, ale istnieje wiele sposobów na to. Jednym z nich jest korzystanie z pieniędzy banków lub czasu innych ludzi. Na przykład, na rynku nieruchomości często wystarczy mieć tylko dziesięć procent wartości nieruchomości, aby ją nabyć, a następnie generować dochód z wynajmu lub sprzedaży. Milionerzy często wykorzystują także czas innych ludzi, zatrudniając profesjonalistów do organizacji swoich domów lub zarządzania swoimi biznesami, aby mogli skupić się na działaniach, które naprawdę przynoszą zwrot finansowy. Ponadto wielu bogatych korzysta z kredytów instytucji finansowych o niskich stopach procentowych do inwestowania. Może to wydawać się dziwne, ale w wielu przypadkach korzystanie z kredytu jest korzystniejsze niż używanie własnego kapitału firmy. Jednak trzeba być ostrożnym, aby nie zadłużyć się za bardzo, zawsze kontrolując ryzyko. Jeśli podoba Ci się ta treść, jestem pewien, że pokochasz następny film, który pojawi się w karcie powyżej, gdzie omówimy pięć strategii, które bogaci stosują, aby szybko pomnożyć swoje bogactwo, odkrycia Roberta Kiyosakiego. Nie przegap. To niezbędne uzupełnienie, które pomoże Ci szybko się wzbogacić. Kliknij tam i sprawdź. Ochrona swoich pieniędzy. Zacznijmy od praktycznego przykładu. Wyobraź sobie, że inwestujesz dziesięć tysięcy dolarów w biznes, który generuje dwadzieścia procent zysku rocznie. Oznacza to, że pod koniec roku zarobisz dwa tysiące dolarów, co daje łącznie dwanaście tysięcy dolarów. A co, jeśli u pieniędzy z banku, aby wzmocnić te inwestycje? Oto przykład. Inwestujesz te same dziesięć tysięcy dolarów i pożyczasz dodatkowe dziesięć tysięcy dolarów na dziesięć procent rocznie. Na koniec roku, przy tej samej marży zysku dwadzieścia procent, zarobisz cztery tysiące dolarów, co daje łącznie dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Po zwróceniu dziesięć tysięcy dolarów do banku i tysiąc zero dolarów odsetek, zostanie Ci jeszcze trzynaście tysięcy dolarów. To znacznie więcej niż dwanaście tysięcy w pierwszym przykładzie.
To moc dźwigni, która pozwala zwiększyć twoje dochody bez potrzeby dużego kapitału własnego. Zwiększanie wiedzy finansowej. Wiele osób uważa, że bogactwo to tylko posiadanie pieniędzy, ale prawdziwe bogactwo polega na umiejętności ich generowania i wiedzy, jaką posiadasz. Zanim zainwestujesz w cokolwiek, ważne jest, aby zrozumieć, co robisz. Inwestowanie w giełdę, nieruchomości lub inne biznesy bez wiedzy może być dużym ryzykiem i możesz stracić pieniądze. Kiyosaki twierdzi, że zanim powierzyć swoje pieniądze ekspertom, powinieneś rozwijać swoją własną inteligencję finansową. Dowiedz się o tym, w co zamierzasz inwestować i rób to z dyscypliną. Nie ma magicznych formuł ani szybkich ścieżek do sukcesu. Żyjemy w erze informacji, dlatego istotne jest umieć odróżnić opinie od faktów. Jest wielu guru inwestycyjnych, którzy obiecują, że wzbogacą cię z dnia na dzień. Bądź czujny, ponieważ niektóre strategie, takie jak pump and dump, są stosowane przez osoby o złych intencjach do oszukania inwestorów. Kupują tanie akcje, sztucznie zawyżają ich cenę i sprzedają, zanim zdążysz się zorientować, zostawiając cię z stratami. Dlatego dobrze się informuj. Jeśli chcesz inwestować w nieruchomości, badaj rynek, uczestnicz w kursach, czytaj branżowe czasopisma i nawiązuj kontakty z ludźmi, którzy już są na tej drodze. Ucz się na doświadczeniach innych. Kiedy poczujesz się gotowy, zacznij inwestować stopniowo, podejmując przemyślane ryzyko. Zdobywanie doświadczenia w tym, co chcesz inwestować, jest kluczowe. Kiyosaki podkreśla, że ważne jest nie tylko, jaki aktyw wybierasz, ale co o nim wiesz. Niestety edukacja finansowa nie jest nauczana w szkołach, co prowadzi wiele osób do trudności finansowych. Jeśli nie podejmiesz inicjatywy, aby się nauczyć, twój sukces finansowy będzie bezpośrednio zależał od twojego poziomu inteligencji w tej dziedzinie. Jednak stosując te wskazówki, możesz osiągnąć upragnioną wolność finansową. Pamiętaj, pieniądz to tylko pomysł. Jeśli chcesz więcej pieniędzy, zacznij zmieniać swoje myśli. Kiedy byłem młody, mój ojciec zawsze mówił mi, że droga do sukcesu to szkoła. Wierzył, że to najlepszy sposób na zdobycie dobrej pracy. I faktycznie, miał doskonałe wykształcenie, z wieloma dyplomami i wysoką pozycją w systemie szkolnictwa na Hawajach. Mimo to, nawet będąc tak inteligentnym, wciąż narzekał na brak pieniędzy i niezadowolenie z pracy. Problem nie polega na tym, że uczęszczanie do dobrej szkoły przeszkadza w sukcesie. Jest wiele osób, które odnoszą sukces po studiach. Prawda jest taka, że nie potrzebujesz dyplomu, aby odnieść sukces. To pomysł, który społeczeństwo nam narzuca, ale to mit. Słyszałeś już o niektórych z tych wskazówek. Zostaw komentarz poniżej, mówiąc: zamierzam zmienić swoje życie.
I zobowiąż się do swojego finansowego przyszłości. Pamiętaj, twoje słowa mają moc. Chętnie zobaczę twoje odpowiedzi i pomogę z wszelkimi pytaniami. Czekam na twoje komentarze. Prawda jest taka, że duża część edukacji, którą otrzymaliśmy, była przeznaczona dla świata, który już nie istnieje. Świat się zmienił, a sposób nauki również. Dziś, w erze informacji, istnieją nowe sposoby na zarabianie pieniędzy, które wymagają trzech różnych rodzajów edukacji. To, co naprawdę może cię wzbogacić, to nie tylko uczęszczanie do szkoły, czytanie książek lub posiadanie dyplomu uniwersyteckiego. Te aspekty są ważne, ale nie są wszystkim. Aby odnieść sukces, potrzebujesz edukacji, a co ważniejsze, działania. To sprawi, że twoje pieniądze będą pracować na twoją korzyść. Edukacja akademicka to podejście, które mój ojciec, zawsze będący biednym ojcem, cenił. Miał doktorat i był superintendentem szkół publicznych na Hawajach. Dla tych, którzy wierzą w edukację akademicką, odniósł ogromny sukces i dumnie się tym chwalił. Jednak mój ojciec nie miał pojęcia, jak prowadzić biznes lub zarządzać pieniędzmi. Z tego powodu, mimo że miał dobrą pensję, zawsze borykał się z trudnościami finansowymi. Problem z edukacją akademicką polega na tym, że chociaż uczy podstaw, takich jak czytanie, pisanie i liczenie, nie przygotowuje cię na życie w rzeczywistości. Jeśli chcesz być bogaty, szkoła często uczy, jak być dobrym pracownikiem. Musisz przestrzegać sztywnych godzin, robić to, co ci mówią i nigdy nie kwestionować. Jeśli popełnisz błąd, jesteś krytykowany. Jeśli zadasz pytania, jesteś postrzegany jako niewygodny. Ciekawe, że te cechy, które szkoła zniechęca, są dokładnie tym, co pomaga ci odnieść sukces w biznesie i zarządzać pieniędzmi. Często osoby, które dobrze radzą sobie w szkole, jak mój ojciec, cenią formalną edukację, ale ignorują edukację finansową. Wierzą, że ponieważ mają doktoraty lub są szanowanymi profesjonalistami, prowadzenie biznesów i inwestycje powinny być dla nich łatwe. To w rzeczywistości forma arogancji akademickiej, która może kosztować ich drogo. Przechodzimy do następnej wskazówki, ale zauważyłem, że jeszcze nie polubiłeś tego filmu. To bardzo ważne, aby YouTube nadal pokazywał nasze filmy Tobie i abyśmy mogli kontynuować dostarczanie wskazówek, które poprawią Twoją edukację finansową. Więc jeśli podoba Ci się ten materiał, polub go, to szybkie, łatwe i darmowe. Edukacja zawodowa. Tak jak edukacja akademicka, edukacja zawodowa jest również niezbędna. Uczy Cię, jak zarabiać pieniądze i być produktywnym w społeczeństwie. Lekarze studiują medycynę, prawnicy studiują prawo, piloci uczęszczają do szkół lotniczych, a kucharze idą do szkół kulinarnych. Wzrastając, jestem pewny, że byłoby to dumą dla mojego ojca, gdybym zdecydował się zostać lekarzem lub prawnikiem.
Ale wiedziałem, że chcę być bogaty i nie poszedłem tą drogą. Miałem dobre wykształcenie akademickie i zawodowe, a po ukończeniu studiów mogłem przyjąć pracę w przemyśle stoczniowym z pensją powyżej stu tysięcy złotych. Jednak wybrałem inną ścieżkę, koncentrując się na nauce i zastosowaniu wiedzy finansowej. Lekcja tutaj jest taka, że aby odnieść sukces finansowy, potrzebujesz różnorodnej edukacji i, co najważniejsze, nastawienia na działanie. I nie zapomnij pobrać swojego e-booka w pierwszym przypiętym komentarzu. Zawiera on informacje, jak wzbogacić się w zaledwie sześć miesięcy. To, co usłyszałeś, to prawda. Są trzy rzeczy, które nie wracają. Wypowiedziane słowo, wypuszczona strzała i utracona szansa. Nie przegap tej możliwości. Mamy bardzo ograniczoną ilość egzemplarzy. Kliknij tam i sprawdź. Jeśli podobał Ci się ten materiał, jestem pewny, że pokochasz następny film, który teraz pojawi się na Twoim ekranie. Nie przegap. To złota wskazówka, która pomoże Ci generować bogactwo. Dziękuję za obejrzenie do tej pory. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby nadal otrzymywać nasze treści. Do zobaczenia w następnym filmie.